Elo, elo, 3, 2, 0, z tej strony Muffinka, a ze mną jest...
Ja.
Tak.
Czyli Patrycja z kanału Raitev, zapraszam na mój kanał, jeżeli chcecie obejrzeć wcześniejsze odcinki.
Tak. Ej, w ogóle mamy jakieś od niej, od tej... O, w ogóle mamy od tej pani, o tutaj, tej.
Zadanie.
Zadanie.
Zdobądź kerubim. Jeżeli nie wiecie, o co chodzi w ogóle, co my przeszłyśmy tutaj w tej grze, zapraszam na mój kanał, na mój odcinek. Tak, dokładnie. No i idziemy je zabić.
Dobra, ty prowadź. Ja pójdę na ślepo za tobą. Ponieważ, bo muszę stoper włączyć.
Okej. To tam włączę. Ta, co pilnuje czasu.
Tak. To jest początek do dobrego nagrywania.
Tak.
Wiesz, chociaż ja niż ty. A w ogóle po co my idziemy?
No, żeby zabić te keruby. I żeby mieć kieł kerubima.
Jezu, bo to jest ten drucik. Ej, no widziałem tu drugiego i on zniknął. W ogóle chyba ci zebrałam. O nie. Mogę go po prostu zebrać.
Dzięki.
A nie, zabrałam ci jednego. O, tam jest. Tam jest, proszę państwa, tam. Idziemy go zabić. Cześć, mogę cię zjeść?
Nie.
Dzięki. Ja w ogóle nie do ciebie gadam, a ta się odzywa. No. Patrzcie, widzicie?
Bo mogę.
No właśnie, bo może. Dobra, mi jeszcze jeden potrzebny.
No mi też. Takie walka o jednego keruba.
Dobra. Mhm.
Mam już ostatniego.
Ja już. <laughs>
No ja biję.
Ty wiesz, że ty zabiłaś jeden. O. Mogę sobie go pozbierać.
No dzięki, a ja mi nie zaliczyło.
Proszę bardzo. No bo musisz go otworzyć, żeby ci zaliczyła.
Bo
A ja pozbieram ci, dobra, idę, idę, idę. Musimy...
nigdzie, ja muszę znaleźć jeszcze jeden.
O Jezu, Jezu, musimy... Znaczy ja muszę iść odnieść do tamtej pani, co dostaliśmy zadanie. W ogóle nie wiem, czy to jest facet czy baba. <laughs>
Dziewczyna.
A, no dobra, to już wiem.
Okay. Gratuluję.
Naprzód wszyscy.
Ahoj, kapitanie!
Na horyzoncie widać tą...
Dobra, nie. Panią.
Tom to jest dobre określenie.
Właśnie ten... Spotkałem na drodze jakiegoś kolesia, nie...
Ciebie.
Ha, ha, ha! Nie, spotkałem jakiegoś kolesia z naszego polskiego serwera. Więc... Powiedz, co my planujemy zrobić? Nie grupę, tylko jak to się nazywa? Powiedz mi, powiedz.
Legion. Legion.
Dokładniej wytłumacz to, o co chodzi.
Ale chyba Legion jest potrzebny, znaczy <laughs> musimy mieć Legion chyba, musimy mieć złote pakiety, żeby zrobić Legion. Tak szczerze. Chyba. Spotkaj się z kapitanem najemników Kalio. To tepamy się do Akarios. A nie, tu jest Akarios, Boże.
<laughs> Ja już jestem przy nim.
Obok jest Akarios, tepamy się do Akarios.
Ja już jestem przy nim, ja już jestem przy nim. I dostałam od niego zadanie. A nie, ja mam od niego z nim się spotkać, what the fuck.
O.
Dobra, zobaczymy, czy... Czy tam jakieś budki, które są słabe. Mhm.
Blokada bramy, pamiętasz to?
Tak. Super, i pojawiło mi się na ekranie, że ktoś jest dostępny w Skype'ie, brawo.
Ale to ci się nie nagra i tak.
To dobrze.
No bardzo.
Ale myślałem, że się nagra, dobra, nieważne. Dobra, gdzie idziemy teraz w tym momencie?
W tym momencie idziemy do spotkać się z kapitanem Kalio.
Do Oza.
Jeszcze raz do Kalio muszę, aha, czekaj.
Ja muszę iść do Oza, dobra, ja się tam tepam i poczekam tam na ciebie.
Okej. Obóz ma... Teleport.
Gdzie ten pan? Gdzie ten pan? A tu ten pan. Tepamy się, a tu a tu mnie ktoś obok bije się.
Pierwsze.
Na filmiku będzie widać.
Już. Porozmawiaj z Pernos. Pernos jest w tej uliczce grzybów. Znaczy ulicy zarodników grzybów. Więc musimy przejść przez tą kopalnię.
Dobra, to poczekaj.
Ci tak powiem. Czekam, czekam.
Dobra, to chodź.
No to idziemy. Nie, idziemy.
Naprzód, ekipo!
<laughs> Okej. Tam trdam.
Tak.
Jeszcze ty tego nie słyszysz zapewne, ale mam taką muzykę takie tam, tam, ta, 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 tam. Nieważne.
<laughs> Ja tego nie słyszę. Dobra, już nie wiem, gdzie iść, prowadź.
Okej. Okej.
O nie, i znowu będą te zygzakowe ścieżki.
Mhm. Banitę weź omiń. Drwala też.
Eee. Między krzaczkami, za kamieniami.
Banitę też. Za drzewkami?
Tak. No.
Ale spokojnie, zaraz grzybki spotkasz.
O, ten.
<laughs>
Ciekawe, czy spotkałem muchomor wielki. No nie, tam jest muchomor po prostu. Nie ma muchomora wielkiego.
Halucynki? Lucyna, będziesz miała halucynki, nie pierdź.
No, spotkamy grzybki halucynki.
Jaka podnieta.
No bo to są grzybki halucynki.
Nie. Znaczy ja nigdy nie próbowałam. Ja nigdy nie próbowałam. Jak coś do pytania o wrażenia, to pytajcie Weroniki. Dobra.
Ja też nie. Ej, halo, halo, co ty mnie oskarżasz?
Weroniki. <laughs> Nie oskarżam. Ja tylko, wiesz, potwierdzam fakt dokonany.
A, dokonane, czyli ten. <laughs>
Dobra, nie masz. Musimy się spotkać z Poa, czyli pan, ten uwięziony, ten pan, nie?
Tam dalej. O, pokażę wam grzybki halucynki. O, to jest ten grzybek halucynek. Można jeść.
Hello, przyjaciel Parnosa.
O, i tu jest drugi.
Jest oswojony. A ten nie. Ten nie.
Ała!
Ten nie jest oswojony. Idzie, będzie atakować.
Uderzył mnie. To jest wredny grzybek halucynek.
Tam zabij go.
Zabiję go spokojnie. Nie jestem taka słaba. Mam ulepszoną moc.
Czy dobrze? Ło, szalejesz.
No szaleję. Ktoś mi go A nie, myślałam, że ktoś mi go zabrał. Ale nikt mi go nie zabrał. A w ogóle może tak łaskawie na mnie poczekasz, a nie tak prujesz do przodu.
Ale ja biję tam tego grzybka.
Grzybka halucynka? Proszę państwa.
No.
Ile to jest grzybków halucynków?
A żebyś wiedział.
Ona na drodze jest następny.
Nie, ale one biją.
No bo to są grzybki halucynki.
To jest nie fair. No, Lucyna.
Od samej nazwy możesz strzelić, że to są grzybki halucynki, że one biją.
No, Lucynka.
Moje pronazwy. Polecam się, mogę wam kota nazwać.
Pro. Jak nazwiesz kota mojego, którego nie mam?
Niech pomyślę. Może. Ale zależy jaki kolor i w ogóle.
Takie perno.
To sobie wyobraź jaki kolor.
No. Na przykład rudy.
Rudy. Rudy 102.
Kurde, nie bij mnie tego.
<laughs> Może ci pomóc, co? No dobra, to się idę.
Nie, po co? No to pa.
Poa. Ej, to w ogóle jest poła, czyli baba czy facet?
Płat. No a zobacz po wyglądzie.
No to jest facet, a kiedyś spotkaliśmy babo chłopa, więc... Zaś Ino. Ino jest dalej, czy mi się zdaje? Tylko spojrzę na mapkę.
Blokada bram. Znać Ino.
On jest dalej.
Ino, on jest w tej kopalni. On jest w tej kopalni Timui.
Tak. O, to będą te kamyczki, no.
Jest blisko nawet. Już chyba nie będzie grzybków.
Ale będą inne zwierzęta, będą inne stwory.
No, no.
A, bije mnie, bije mnie.
Zwierzęta.
Szybko do kopalni. O, tu muchomor leży.
No. Ten most, krzywy most.
O, tu drugi muchomor. Nie, tu jest wielki. Nie, tu, no to jest muchomor. A to jest a to nie wiem, czy to jest...
Tu jest Ino.
A tu jest.
A tu jest Ino.
On za kratkami.
Zniszcz zielony generator.
Taki będzie potem zielony, niebieski, różowy.
Chodź po generator. Fioletowy, nie różowy. A fioletowy, nie.
I różowy.
Niebieski, zielony i no.
O, tu jest grzybek.
No. Kurde, bije mnie.
Nie, on gdzieś poszedł.
A myślałem, że on nie bije.
To jest muchomor.
Ja w sukience, kurde.
We spodniach. O! To jest muchomor.
Patrz, jak mi faluje.
Bo grzybki halucynki już były. Uciekaj przed muchomorem!
Bo tak. Kurde.
Ty, bo tu jest pułapka.
No nie, no chodź po bij. Ślepa uliczka, dawaj, bij go.
A, dobra. <laughs> Przepraszam dalej. <laughs> Proszę.
Dzięki. No to jest niewłaściwy przedmiot. Proszę bić go.
No biję go.
Ty, bo ja jeszcze zdechnę.
Więcej HP zabieram niż ty.
Aj cicho.
Dedłaś? A nie, myślałam, bo tak kucnęłaś się.
Pas skórzany. Nie.
Ja wam mówię, takie są tu przygody, że masakra.
Mam pas. No, a jak?
No. A ja nie mam nowego pasu, będę mieć nową bluzkę.
Mam nowy pas. Sobie
No Jezu, znowu mnie coś bije, weź idź, panie.
Kiedy?
Ej, help, bo mnie dwa biją.
Idę już do ciebie.
Ej, dobra, jakiś koleś go przyciągnął.
Albo nie. Nie wiem, gdzie ty jesteś.
A żyję. Znaczy, jestem. A, dalej poszłam.
Ale nie wiem, gdzie ty jesteś.
No dalej poszłam. Czemu ty się cofasz do tyłu?
Gdzie?
Kobieto.
Bo tam jesteś gdzieś.
Widzicie, i tak można się zgubić, no. Co z tego, że mam na mapie mnie zaznaczoną?
No. Właśnie, ja widzę cię na mapie, ale tutaj nic nie ma.
No chodź tutaj. Ja zaraz utknęłam. Tu.
Gdzie?
No, minęła mnie, widzieliście to?
<laughs> Gdzie?
No tu, a gdzie?
A tu! Halo.
Potem się dziwię, dlaczego sama nagrywam.
No cóż. <laughs> Dobra, tu mamy zielony generator.
Ale który? Biały czy który?
Zielony!
Niszczę.
Jeszcze niebieski.
Tu jest chyba.
Powinien on się stać niebieski?
Ja mam niebieski. Nie, no przy tym strażniku on będzie zbił. Weź go zabij.
No. No to zabij go.
W ogóle moja jedna umiejętność używa dwie inne moce.
Moja też.
Ale wiesz, moim zdaniem jest fioletowy. Aha, czy... Ej, nie, tu są muchomory, ty. Chodź z drugiej strony. To jest skrzynka pułapka. Tu, o. Tu.
Tam.
To będzie skrzynka z zębami.
Chodź tu, chodź szybko, szybko, szybko.
Idę, idę.
Akurat to jest strażnik, który trzeba go zabić, ci powiem.
To jest muchomor. Nie, to jest muchomor wielki.
Tutaj.
Tak, to jest muchomor wielki, bo tamte muchomory nie miały tego pomalowanych rączek. No ten.
I najpierw ten. Fioletowy. Niebieski, fioletowy. I zniszczyć trzeba bramę.
Ale patrzcie to, patrzcie, co się zaraz stanie.
Otchłań.
Normalnie nie wiem, co wam powiedzieć na to, ale nie uwierzycie. Patrzcie, zniszczyliśmy to. I patrzcie, co się stanie.
Nie wierzycie.
Patrzcie, patrzcie po filmiku, patrzcie. I to nadal jest i działa i co.
Dobra, chodź do Kalio.
No dobra, to jest lepszy pomysł.
Znaczy teleportnijmy się. Do Akrios.
No i najlepszy, najlepszy pomysł.
No najlepsze.
Tak, i ta poza do teleportacji.
No najlepsze.
Ta poskoczyła i nie teleportnęła się. A nie, teleportnęła się, o lol. Widzicie, jaka czarna ma... Ojej, ojej.
Wszyscy dziękują jej.
Okej. Klaszczą mi! O Jezu, i ten szczur nie. W ogóle nie wiem, czy to jest szczur, czy co to jest tutaj.
Musimy porozmawiać z Pernos.
To jest... Nie wiem, co to jest. Uznajmy, że to szczur.
Ej, to może kończymy odcinek następny u mnie?
Poczekaj, wiesz co najpierw, poczekaj, wiesz co najpierw pokażę, wiesz co najpierw pokażę. Bo dostałam nową tą. Proszę bardzo.
Czynka. Uuu, wow.
Oto ja. Dobrze.
Wow, szalejesz.
To ty się pożegnaj, bo ja nie umiem.
Dobrze, tak więc
Aaaa!
<laughs> dzięki wielkie za obejrzenie tego filmu.
No dobra.
Następny odcinek u mnie.
Lajkujcie. <laughs>
<laughs> Tak jak Jolka w odcinku.
Lajkujcie, piszcie komentarze, subskrybujcie i czekajcie na więcej.
Dzięki wielkie za obejrzenie tego filmu.
Pa!
Trzymajcie się, no i cześć!